Siema, siema. Tu PCD Skład i zapraszamy Was na kolejny odcinek z Polish Car Driving. W tym odcinku pokażemy Wam nie najlepsze auta. Zapraszam. Na piątym miejscu uplasował się piękny Polonez. Niedawno dostał reworka i wygląda teraz naprawdę dobrze. Zobaczmy, w jakim czasie przyspieszy nam do setki. Ma 82 konie mechaniczne. I przyspiesza w około 15 sekund. Przejdziemy sobie teraz do miejsca czwartego, na którym uplasował się Audi 80. Jest to już nie najnowszy model auta, w którym trochę dziwnie się nieraz gibie kierownica, ale bez tego jest to super auto. Pali nie za dużo, a przyspiesza w nieco ponad 14 sekund. Jak widzimy, VMAXa też zalicza. No trzecie miejsce zajmuje Golfik twojego wuja. Z powodu niedawnego reworka jeździ się nim bardzo dobrze, no i pięknie wygląda. Nawet szybko przyspiesza do setki i VMAXa na spokojnie wyciąga. Miejsce drugie zajmuje stara Toyotka, która swoją ilością rdzy mogłaby postraszyć niejednego Passata. Ma aż 68 koni pod maską i wbija setkę na liczniku w około 13 sekund. No i już tradycyjnie VMAX wbity. Musicie mi wybaczyć, ale gdzieś zniknął mi klip z prezentacji malucha. Mam nadzieję, że w nadchodzącym update'cie zostanie zreworkowany, ponieważ aktualnie wygląda po prostu tragicznie. Nie jest to jakiś demon prędkości, ale za to mamy gwarancję na niedostanie mandatu. VMAXik jak zwykle w tych starszych autach można wbić. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Napiszcie w kom, czy się podobało i wbijcie na Discorda, link w opisie. Do następnego!